Wiele osób zastanawia się, czemu Julki są takie agresywne? Czemu aktywiści LGBT są tacy obsceniczni? Czemu aborcjonistki to takie histeryczki? Czy nie byłoby lepiej demonstrować swoje poglądy bez przemocy i w bardziej cywilizowany sposób? Byłoby lepiej, ale marksiści, neomarksiści i komuchy ogólnie tak nie myślą. Oni wierzą w rewolucję, która rozświetli mroki ucisku. Ale droga do rewolucji wydaje się coraz dłuższa i rewolucja nie nadchodzi. Może, jeżeli zdewastujemy więcej kościołów, to wtedy wybuchnie rewolucja. Może musimy zdenerwować całe społeczeństwo. Albo wiem, rozbierzemy się do naga. Wtedy na pewno rewolucja nadejdzie. Tak na serio myślą marksiści, neomarksiści i komuchy ogólnie. Ten pogląd w polityce nazywa się akceleracjonizmem i ma na celu, jego realizacja, przyspieszenie nadejścia rewolucji. Poza tym oni chyba na serio wierzą, że im wolno wszystko. Ostatecznie już w 1919 lewicowy idol Włodzimierz Lenin pisał, że nam wolno wszystko, bo my pierwsi na świecie podnosimy miecz nie w celu zniewolenia, ale w imię wolności i wyzwolenia od ucisku. Wszystko jest możliwe, kiedy kłamiesz.